Saw it.
O nie, nie mamy gdzie uciekać. Wyrzucajcie wszystko, co elektroniczne.
Witam w dziesiątym odcinku Phasmophobii.
Witam.
Witam.
Cześć.
Cześć, witam serdecznie. Hello. Hello. Każdy bierze to samo.
Weź się zamknij już.
<laughs> Dlaczego?
Tak, Klaudia, mamy E M F.
<laughs> Klaudia, nie bierz zeszytu.
O Jezu, so funny. Keep them coming.
<laughs>
Słyszałaś? Nie, nie wzięłaś zeszytu?
Dobra, ja Nie.
Idź włączyć korki, Milka.
Wziąłem U V.
Są w garażu chyba. Garaż.
Garage.
Garage. Nigdy w tej sypialni z boku nie ma, tylko zawsze gdzieś na boku, gdzieś jakieś inne pokoje są. Już wszystkie pokoje się powtarzały, tylko nie na przykład sypialnia, ta taka z dwoma pokojami w środku.
Mm-hmm.
Jest osiem w niej. O, i coś tu się dzieje. Chyba ta sypialnia właśnie, o której mówię.
Well, what are the odds?
Albo sypialnia, albo ta łazienka, bo taka sama temperatura jest.
Że...
W łazience chyba nawet mniej. W łazience jest pięć i cztery było najniżej. A w sypialni...
Tutaj, no, tutaj dym leci z buzi, para.
A w sypialni jest też pięć i pół. No ja nie wiem, czy to, to się liczy jako cały jeden pokój, te wszystkie trzy?
Where are you? Nie, nie, to jak jest tutaj, to zawsze jest tutaj tylko, wyłaź.
No ale to jest taka sama temperatura w trzech, po sześć stopni.
To nic, ale to jest ten pokój tylko. Mi się często tutaj trafia. <clears throat>
O, w las. Są ślady.
Ultrafiolet. It's me.
What I do? Mama, that burn.
<chuckles>
Ej!
Co to było?
It was Casper.
Oh my god. Toż to duch.
Jak to brzmiało?
Like a goofy bitch choking on a dick.
No.
<laughs>
Like a ghost? Whatever, Cloud.
Okay, okay.
<laughs>
I need to uh, uh, go get my support animal.
The spirit box is not... Are you going to get your stupid ass potato again?
<laughs>
<laughs>
I always take it, you just don't see it.
Okay. Emilka, ile masz tego R M F F F M?
Dwa.
Widmowe kule.
Kule, widmowe kule.
Ale tylko przez chwilę była. Może to być...
Zmora Hantu Obake.
Może to być też mimik, bo już nie widzę.
No ale mimik nie robi tych.
Mimik udaje widmowe kule i są tylko na chwilę. O nie, są znowu.
Ale okej. Co to było? Ktoś robił dźwięk.
I don't know.
Emilka chyba.
No.
Słyszałem włączanie i wyłączanie gadania.
No.
Zmora Hantu Obake. Zmora Han.
I no strasznie dziwne są te widmowe kule.
Zmora to projektor D O T S. Hantu to mroźne temperatury. A Obake to y, E M F pięć. O, zamknął.
A!
Ile masz E M F?
Dwa.
To nie, to już by było więcej, jakby miało być przy spalonym krzyżu.
Dobra, zaznaczajcie widmowe kule.
Ile? Ile było przy krzyżu?
Dwa.
Ale przez chwilę słyszałem więcej.
Ja też, ale dwa, trzy zrobiło się i zniknęło nagle.
Mhm. Ja mam jeden przecinek siedem temperatura. Właśnie coraz niżej się robi. Eee, o Boże!
A!
Ja idę wziąć...
Pali światło, pali światło!
I, ja idę yy, wziąć tabletki na chory na łeb.
Palił kolejny krucyfiks. Ej, otwórzcie mi te drzwi, bo ja zaraz zdechnę. Bitch. Please! Oh my god, I hope you get hit by a bus.
<laughs> Jak ty wyszłaś? Przecież drzwi się nie otworzyły.
Magic.
<laughs>
Cztery miałam jak coś.
Sanity?
Nie, E M F-u.
Dla Klaudii nie ma.
Ej, oddajcie!
<laughs> Już nie ma.
Ale frajer, ja nie wytrzymam.
Nie no, Kacper ci ukradł.
No wiem!
<laughs> Do śmietnika wrzuciłem.
Idę poszukać Cursed Object i zdechniesz.
<laughs> Nie, do śmietnika wrzuciłem tabletki, jak chcesz. No, ominęłaś ty debilko.
A tutaj, okej, ja nie widziałam.
Nie widzisz, że w śmietniku leżał? Jesteś poważna.
Spierdalaj.
No, no, spierdalaj. Mi to potrzebne jedno, jedno opakowanie to za mało dla ciebie.
A! Słuchajcie, słuchajcie, rozpalajcie kadzidło, bo już nie mamy krucyfiksów do ochrony.
Ja rozpaliłam już.
Ona gdzieś stamtąd.
Dobra. Przez minutę tutaj będzie uwięziony.
Spaliła świeczka.
Emilka, sprawdzaj R M F F M przy świeczce.
Cztery. Tu jest dużo.
Ej, jak temperatura?
Zgasły światła. Korki wysadziło.
Dobra, chodźmy do, na dwór na chwilę.
E, temperatura było jeden cały czas.
Eee, kurde, może to te kropki znowu, w sensie, że w końcu.
A u kogo by były te kropki?
A, a Spirit Box?
No ja cały czas sprawdzam, no i niby nie ma.
Ale nie pasują nam Spirit Box jak coś do ultrafioletu i widmowych kul.
No.
Tak?
Spirit Box można wy, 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 ten.
To mówię, że to może mimik, a nie, bo w sumie nie trafiło się nam.
I wpisy ducha też już nie pasują. Albo M F, albo projektor D O T S, albo mroźna temperatura i tyle.
Dobra, chodźcie, zobaczymy jeszcze raz.
R M F M albo mroźne temperatury.
Chyba, że... Chyba, że jak to jest mimik, to wtedy będzie trzeba...
Albo to jest ten też projektor D O T S, nie?
Czekaj, jeszcze mimik zobaczę. Mimik.
O!
Oh my god! She slammed the door in my face!
Oh, I saw it!
O nie, nie mamy gdzie uciekać! Wyrzucajcie wszystko, co elektroniczne!
<laughs> Wyrzuciliście wszystko?
Tak.
Czemu wszyscy przyszliście za mną?
Cii.
Kucajcie, kucajcie, wszyscy kucajcie.
Kucam, kucam. On tu łazi?
Wyrzuciliście wszystko, co elektroniczne?
Wyłącz tą zapalniczkę.
Shut the fuck up!
Ej, nie widzę. <laughs> Nic nie widzę. Co to było słychać coś?
To wy tak łazicie, czy ona?
Nie, to teraz Emilka łazi.
Otworzyły się już drzwi?
Ziemniakiem moim rzuca, słyszę.
<laughs> Ej, to było straszne.
Słyszałeś się? On rzucała moim ziemniakiem.
No, no właśnie słyszałam, ale to było straszne, bo ja poszłam do garażu włączyć korki, a ona nagle z Klaudia zamknęła przed twarzą drzwi.
M C ma dwadzieścia sanity.
No bo ona się pokazała przede mną i przed Klaudią.
Świeczki jeszcze pozabierajcie, przecież świeczki też bronią.
Mm, nieprawda.
No ale to ty mówisz, że bronią.
No, I didn't.
Yes, you did.
No, I didn't. <laughs> No, I didn't.
Yes, you did. Once upon a time. Yes, you did. Once upon a time.
If you, if you don't have it on tape, then I never said that.
Well, I have everything.
And if you spread like that, I'm gonna fucking come for you.
<laughs> I have everything on tape, you dumb bitch. Because I record everything. Because I'm a, a idiot ass
Mm-hmm.
YouTuber.
YouTuber.
Włączcie światło, wtedy mogę przyjść.
Kurwa, wyjebałam zapalniczkę gdzieś. Pomóżcie mi ją znaleźć.
Klaudia, ale, ale zapalniczka to nie jest elektroniczna rzecz, możesz ją mieć.
I know, but like I was panicking.
O Jezu, ja też moją wyrzuciłam, właśnie teraz na oczach moich.
Oh, I found it.
Włączcie światło, wtedy mogę przyjść do was, bo ja mam mało sanity.
Ej, gdzie kto ma M F?
Jest obok y, pokoju Nancy.
Minka. Dobra, uwięziliśmy go teraz.
Co to było?
Kto ma R M F F M?
Włączyć świeczki.
Włączyliście to światło, czy nie?
No tak! Masz R M F F M?
No już podniosłem. Ale jeszcze mamy jeden krucyfiks. Co to było?
Rzuciła tutaj obok ciebie kubkiem tam.
Gdzie?
No, a włączyłeś ten R M F M?
Nic. No nic nie pisze w ogóle.
To nie wiem.
Odpalaj świeczki.
Postawcie je, to odpalę. Kacper, ustaw świeczki.
Zdmuchnęła mi zapalniczkę, frajerka.
Masz. Telefon dzwoni. Czemu uciekasz? Czemu jesteś pis...
Because I'm scared.
Czemu <laughs> jesteś pizdeczką? <gasps> Zamknęła... O, myślałem.
<gasps> Ona mnie, ona mnie będzie gonić. Nie zdążyłam odpalić świeczki.
I co, zamknięte drzwi są?
Nie, ja wyszłam.
O! Czerwone się zrobiło, patrz, świeci. O, tam stoi.
Widzę.
O, tam stała.
Ej, ja mam zero sanity, ja już tam nie wchodzę.
Nie, no nie możesz być pizdeczką siedzieć w tym. Kto zgasił tą lampkę?
Ona.
Nieprawda.
No przecież zgasiły wszystkie... A nie, nie wiem.
To ktoś zgasił. Idziemy w końcu? Chodźmy robić dalej. Czy już zaznaczymy coś, żeby zga- zgadnąć?
No ja nie mam zielonego pojęcia, szczerze mówiąc.
Mroźne temperatury to ja długo sprawdzałem i ich nie było.
A! To te docy może w końcu.
A, no dobra, to zaz- zaznaczymy te docy, niech będzie zmora.
No to zmora.
Ale dawaliby nam coś, czego nie możemy sprawdzić?
Tak?
To bez sensu.
<clears throat> No takie, takie wyzwanie. Macie zaznaczone?
Czemu nie mogę soli? Eee, tak.
I patrzcie, jest też zwykły.
Czekaj, Klaudia, przebadam cię. Ty, Klaudia, chodź do mnie.
Tak, it's me. It's me.
Oj, słyszę coś w twojej głowie.
Okej.
Bo miałem urządzenie i już słyszałem...
Jest! Chyba się udało, chyba się udało, tak.
Klaudia, szum w twojej głowie.
Szum w twojej dupie. Zgadliśmy, kochani.
<gasps> pięć tysięcy experience!
Jej!
To przecież ja chyba czterdzieści leveli do przodu dostanę.
Slay. Slay, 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 slay.